Cześć, w dzisiejszym odcinku taki oto wynalazek. Skuter. Jednakże nie będzie relacji z jego naprawy, ze względu na to, że uważam, że są fajne kanały jak chińskie motorki, gdzie możecie się wszystkiego dowiedzieć na temat skuterów. Również bardzo polecam ten kanał. Ja ogólnie nie lubię robić skuterów i unikam tego jak ognia. Jednakże no, sytuacja taka wynikła, że spróbuję naprawić ten motocykl. Sytuacja mniej więcej ma się u mnie tak. Tak to mniej więcej to wygląda. Za chwilkę będę zapinał zawory. Zrobiłem tyle, ile mogłem. Jest to bieda remont, po prostu składamy, uruchamiamy tak tyle, o ile, żeby jechał, żeby nie trzeba było go pchać. Mankamentem tego skuteru było to, że świeca była krzywo wkręcona. Wkręciłem ją teraz już prosto, ostatni raz prawdopodobnie i już lepiej, żeby jej nie ruszać na razie. Zostały dotarte gniazda zaworów. Ocencie. Mam nadzieję, że nie najgorzej. Robota wygląda w porządku. Tak samo zostały dotarte tutaj zawory, jak widzicie. Myślę, że ok, specjalną pastą. Wszystko jest ładnie umyte. Będę to składał. I zobaczymy, jak skuterek odpali i czy odpali. Jeśli nie odpali, to nie zobaczymy. W tym momencie chciałbym Wam tylko pokazać, jak zapinam zawór ze sprężyną. Mój sposób jest prosty, bardzo szybki, garażowy. Z tej strony macie włożony zawór, ssący zawór wydechowy. Będę zapinał teraz zawór wydechowy. Mam taki fajny śrubokręt. Podkładam go sobie pod zawór, żeby mi się nie cofał. Tak, jest dobrze podparty. Zakładam podkładkę. To jest obowiązkowy element. Sprężyna i zapięcie. Wraz z zabezpieczeniami. To są takie małe dwie paneweczki tutaj w środku. Tam widzicie je. Teraz z góry sobie celuję i już. Zawór jest zapięty. Musicie zwrócić uwagę na to, żeby tu wszystko w koło tam było czyste. Najmniejsze zanieczyszczenie sprawi to, że już te zabezpieczenia nie usiądą Wam równo. Po pierwsze, czystość. Po drugie, sprawdźcie, czy siedzą na pewno te zabezpieczenia dobrze w rowku. W tej sytuacji widać, że siedzą w obydwu przypadkach bardzo ładnie. A oto mój szybki i prosty sposób na ustawienie rozrządu. Tu mam takie prowizoryczne blokady z dwóch gwoździ.
I tak jak widzicie, te dwa mniejsze otwory muszą być idealnie właśnie z krawędzią głowicy i duży otwór na godzinie 12 w stosunku co do głowicy. I punkt na kole dokładnie na literce T. I tak ustawia się rozrząd w skuterach. Także nie każda naprawa, moi drodzy, musi kończyć się sukcesem. Skuter odezwał się, wszedł troszkę na obroty. Miałem nadzieję, że będzie pracował fajnie, jednakże coś tam zablokowało, coś tam zatrzeszczało i oto mamy przyczynę prawdziwej usterki. Ja się nie podejmuję dalszej naprawy tej maszyny. Powiedzcie mi, co wy byście zrobili? Naprawialibyście to? Czy wolelibyście sobie dać z tym spokój, jeśli chodzi o usługę koleżeńską? I powiedzcie mi, jaki jest koszt robocizny takiego remontu, jeśli wiecie. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się i dziękuję za oglądanie. Hej!